Kiedyś zdarzyło mi się, że podjechałem pod sklep i samochód mi nie zapalił. Byłem u mechanika, sprawdzaliśmy pompę. Pompa była dobra. Okazało się, że nie ma zapłonu. No i mechanik, ponieważ nie miał komputera, stwierdził, że trzeba jechać na komputer zdiagnozować. Ale mi coś nie dawało sposobu. Kiedyś słyszałem, że jest, o tutaj pod wężem, teraz nie będę go wyciągał, czujnik położenia wału rozrządu. A drugi czujnik jest tutaj, czujnik wałka rozrządu, a tamten jest czujnik wału korbowego, bo się pomyliłem. I już miałem kupować takie czujniki, a taki czujnik firmowy to kosztuje jeden ponad 200. No i jakież moje było zdziwienie, gdy odchyliłem to, wykręciłem go, a tam była po prostu izolacja otulina tak przekorodowana, przepalona, że hej, więc nie myślą nic. Wymontowałem oba czujniki i założyłem nową instalację i jeszcze w dodatku koszulkę. I auto zapaliło bez najmniejszych problemów. A jeszcze jakby był na przykład kabelek przepalony, a czujniczek dobry, to nie kupujmy nowego, bo to jest wydatek kasy, tylko można przelutować kabelki. Także uratowałem kilka stów, z czego się bardzo cieszę. A gdybyśmy pojechali gdzieś do serwisu, to na pewno by nam to wymieniono na nowe. By się z takim czymś nie bawili. No niestety, no ktoś jak ma kasę, niech sobie wymienia takie coś, no ale ja tam wolę jeszcze uratować i pojeździć sobie, a za to kasę, którą miałem zainwestować do tego, kupić sobie coś innego. Także gdyby nie było iskry, proszę zobaczyć te oto czujniczki, bo to jest pierwsza taka wada, że może być ta otulina skorodowana i będzie nam robiło zwarcie w instalacji elektryczno-zapłonowej samochodu BMW.